Ile razy w swoim życiu widziałeś, widziałaś prezentację, która wygląda tak? Przeładowane tabele, nieczytelne wykresy, całe slajdy tekstu albo co gorsza całe slajdy liczb i danych. Data storytelling, najprościej rzecz ujmując, to metoda na połączenie analityki i zbiorów danych z decyzjami, które chcemy, żeby zostały podjęte na podstawie tych danych. Mówiąc prościej, to szereg technik, które pozwalają nawet laikowi, komuś, kto nie jest analitykiem, zrozumieć, co kryje się w tabelach, co pokazują wykresy i na tej podstawie coś zdecydować. Jak ułatwić to podjęcie decyzji? Ja mam dla Ciebie propozycję czterech stosunkowo prostych kroków, które nas do tego prowadzą. To jest pewnego rodzaju podróż przez opowiadanie o danych. I żeby móc wyruszyć w podróż, potrzebujemy na przykład kompasu, róży wiatrów. I ta róża wiatrów dokładnie oddaje to, co przed nami. Zaczniemy sobie na wschodzie, który często jest oznaczany literką E, bo pierwszym etapem przygotowywania się do storytellingu danych jest zgromadzenie danych, czyli eksploracja. Następnie schodzimy na dół, na południe, gdzie mamy literę S i ta litera S, chyba najważniejsza w tym całym procesie, mówi o selekcji, żeby nie przeładować tych danych, żeby wybrać te, które są najważniejsze. A potem jest już łatwiej i przyjemniej, bo wędrujemy na zachód do litery W, która oznacza wizualizację, wykresy, tabele, wszystko to, co będzie Cię wspierało w opowiadaniu o danych. No i na koniec, to co dla mnie najprzyjemniejsze, podróż na sam szczyt, czyli do litery N, która jest narracją, czyli zbiorem narzędzi, które pozwolą nam ciekawie opowiedzieć o tych danych. To zaczynamy naszą podróż na wschodzie, czyli eksplorujemy, poszukujemy danych. Może jesteś analitykiem, analityczką i to jest element twojej pracy, a może pracujesz na bazach danych, które ktoś przygotował. Tutaj, na tym wschodzie, czai się pierwszy, najczęstszy błąd. Otóż w tym momencie kończymy przygotowanie prezentacji. Jaki jest efekt? Na slajdzie lądują olbrzymie tabele albo zbiory wykresów, które pokazują absolutnie wszystko, a jak mawiał Ronald Reagan, jak mówisz o wszystkim, to nie mówisz o niczym. I publiczność nie ma szansy tego zrozumieć. Wracając do metafory podróżniczej, to tak jakbyś chciał zwiedzić, jakbyś chciała zwiedzić Europę i zobaczyła tylko wschód. Owszem, Morze Czarne jest przepiękne, ale jak nie zobaczymy Aten, jak nie będziemy w Lizbonie, jak nie doświadczymy tych emocji związanych z fiordami, to nie znamy całej Europy. I dokładnie tak jest ze storytellingiem danych. Eksploracja, czyli zbieranie danych, to dopiero początek tej przygody. Selekcja. Według mnie najważniejszy etap przygotowania dobrej prezentacji, w której są dane i liczby. Dlaczego? No bo jeżeli nie przesiejesz tych danych przez jakieś sitko, to jest ich zwyczajnie za dużo. Ludzie nie są w stanie tyle przyjąć. Żeby przesiać te dane, możesz, a w zasadzie powinieneś, powinnaś odpowiedzieć sobie na trzy stosunkowo proste pytania.
Kto, co, jak. Kto jest słuchaczem? Do kogo będziesz mówił, mówiła? Jaki ten ktoś ma poziom wiedzy w danym temacie? Jakie ma nastawienie? Czy to on podejmuje decyzję? Co? Do jakich wniosków chcesz doprowadzić swoich słuchaczy? Czyli co ma im zostać w głowie po tym, jak skończysz prezentować? To jest to bardzo często przez nas używane pytanie, z czym chcesz zostawić swoich słuchaczy, jak skończysz prezentację opartą o dane. Jak? Jak dostarczysz te informacje? Jakiego medium użyjesz? Czy po prostu wyślesz to mailem? Czy to będzie prezentacja, ale taka do wysyłki? Czy może to będzie prezentacja, gdzie masz okazję ją poprowadzić? To ty jesteś najważniejszy, najważniejsza podczas tej prezentacji. To ty opowiadasz, a slajdy, na przykład z wykresami, z tabelami, tylko cię wspierają. Kto? Do kogo będziesz mówił, mówiła. Co? Z czym chcesz tego kogoś zostawić? Jak? Jak mu to podasz, żeby on był w stanie to zrozumieć i podjąć decyzję. Wizualizacja, czyli coś, co być może już się jawi jako przyjemność, bo mamy już selekcję zrobioną, teraz możemy to ubrać w obrazki. Tylko jakie? No i teraz mamy parę podstawowych zasad, których warto przestrzegać. Pierwsza i podstawowa sprawa to jest taka, że jeżeli nie wiesz, jaki wykres będzie dobry do pokazania danych, o których mówisz, to wybierz wykres kolumnowy. Najprostszy, bez zbędnych kombinacji. Czemu w ten sposób? Panowie Cleveland i McGill zrobili badania, które miały sprawdzić, jak my odbieramy różne wizualizacje, jak my czytamy różne wykresy. Mało tego, nie tylko jak je czytamy, tylko jak je rozumiemy i jak zapamiętujemy to, co w nich było pokazane. I z ich badań wyszło, że zdecydowanie najprościej, najszybciej jest nam zrozumieć właśnie wykresy kolumnowe. Bez zbędnych kombinacji. Więc jak się zastanawiasz, jakiego wykresu używać, użyj wykresu kolumnowego. Druga sprawa. Jak ognia, może nie w każdym przypadku, ale w zdecydowanej większości, wystrzegaj się wykresów kołowych. I może cię to zaskoczyło, bo lubisz te wykresy albo często je widzisz, ale one naprawdę nie są łatwe w rozumieniu, czego dowodzą badania wspomnianych dżentelmenów. Okazuje się, że my jako ludzie mamy duży problem z szybkim rozpoznaniem, który kąt jest bardziej rozwarty albo bardziej ostry. Oczywiście, no wiadomo, nie chodzi o kąt ostry i kąt prosty, bo to się różnią znacząco. I mamy problem z szybkim oszacowaniem pól powierzchni. A zarówno kąty, jak i pola powierzchni to składowe wykresu kołowego. Wbrew wszystkiemu on nie jest prosty do rozumienia. Mało tego, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków on jest używany niezgodnie z tym, do czego został powołany. Wykres kołowy z definicji służy do prezentowania wyników, które mają tylko dwie możliwe odpowiedzi. Na przykład mamy pytanie, czy nasi klienci są usatysfakcjonowani z produktu X? I mamy odpowiedź tak, nie. W takim przypadku wykres kołowy przepięknie to pokaże. Tak w sześćdziesięciu pięciu procentach, nie w trzydziestu pięciu procentach. I ten torcik jest bardzo czytelny.
Natomiast jeżeli my pchamy tam więcej danych, to się pojawiają malutkie wycinki pizzy, które tylko zaśmiecają obraz i są trudne do zrozumienia. Niezależnie od tego, jaki wykres wybierzesz, a ja zachęcam, żeby najczęściej były to po prostu wykresy kolumnowe, to pamiętaj, żeby je posprzątać. Co mam na myśli? Zobacz, to co tutaj widzisz, to są jakieś fikcyjne dane. Ja sobie sfingowałem taką tabelę sprzedaży rowerów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z rozkładem na miesiące. No i poprosiłem Excela, żeby stworzył mi automatycznie wykres do tej tabeli. To jest to, co Excel proponuje. W zdecydowanej większości przypadków tak przygotowany wykres jest wklejany na slajd i z nim idziemy na prezentację. I tutaj pojawia się kilka problemów, rzeczy, które możemy wyeliminować, żeby ułatwić odbiorcom skonsumowanie, zrozumienie tego wykresu. Pierwsza sprawa to jest bardzo duża ilość rzeczy, które skupiają wzrok, a nawet nie skupiają, tylko rozpraszają. Zobacz, poziome linie, e, oś Y, która ma bardzo dużo wartości. To są wszystko rzeczy, które możemy w łatwy sposób wyczyścić. Do czego powinniśmy zmierzać? Możemy prostymi zabiegami zamienić ten wykres na tak wyglądający. Nie mamy dystraktorów w postaci poziomych linii, mamy oczywiście tytuł wykresu, co znacząco ułatwia jego rozumienie. Nie mamy tak, mówiąc kolokwialnie, naćkanych danych na osi pionowej i mało tego, mamy wprowadzone etykiety, które pozwalają, jeżeli kogoś szczególnie zainteresuje, ile wynosi sprzedaż w danym miesiącu, szybko to rozpoznać. Tylko zobacz jeszcze jedną rzecz. Te etykiety też nie są ustawione tak, jakby automatycznie Excel to zrobił, bo automatycznie Excel wyświetliłby je nad każdym ze słupków. Co to powoduje? One są na różnych wysokościach. Ktoś, kto czyta ten wykres, musi skakać oczami i to mu utrudnia. A pamiętaj o tym, że jeżeli coś nam utrudnia konsumowanie takich danych, to pojawia się coś, co nazywamy efektem strusia. Czyli zwiększa się prawdopodobieństwo, że słuchacz zamiast podążać za twoją narracją, za twoją prezentacją, schowa głowę w piasek. Mm, czyli na przykład wyjmie telefon i zacznie oglądać kotki na Instagramie. Nie mam nic przeciwko kotkom na Instagramie, ale one nie pomagają w rozumieniu danych. Więc etykiety danych ułożone w jednej linii. Zobacz też, że te liczby, które tutaj są w tych etykietach danych, one są dość duże, więc ciężko je się czyta. Wystarczy je zamienić w taki sposób, żeby pojawił się ten separator między tysiącami, a na przykład zerami później i my jesteśmy w stanie szybciej zdekodować te wartości. Oczywiście to jest rzecz gustu, jaki kolor ma ten wykres, natomiast wystarczy mniejszy rzut oka przysłowiowy na ten wykres, żeby zobaczyć, co się w nim kryje. Ale to nie jest koniec, bo możemy zrobić jeszcze więcej. Najczęściej, jeżeli prezentujemy takie dane, takim wykresem, to mm, tak naprawdę nie chcemy mówić o każdym miesiącu. No, to bez sensu, to jest marnowanie czyjegoś czasu. My chcemy powiedzieć o jakimś szczególnym miesiącu, o jakimś zaburzeniu trendu, albo jakimś wyjątkowo dobrym miesiącu, z którego możemy wyciągnąć wnioski na przyszłość.
I tu pojawia się prosty zabieg, który bardzo nam to ułatwia. Praca kolorami. Tylko świadoma praca kolorami. Zobacz, jeżeli ja na przykład chcę zwrócić uwagę na kwiecień, który był wybitnym miesiącem w skali roku, dlaczego? Od razu zdradzę Ci sekret. Szykowała się ciepła majówka, więc ludzie rzucili się do sklepów, żeby kupować rowery. No to wystarczy, że ten wykres przedstawię w taki sposób. Wyszarzę pozostałe miesiące, bo one nie są istotne, one są tłem dla tego kluczowego miesiąca, dla tej kluczowej danej, a wyeksponuję kolorem wspomniany kwiecień, czyli tą daną z kwietnia. Wybrałem kolor zielony, no bo to, co zielone, to jest pozytywne, więc automatycznie to wzmacnia ten przekaz, że to był dobry miesiąc, że tak chcemy. Ale może w tej samej prezentacji, a może w innej, ja nie chcę skupiać się na sukcesie, na kwietniu, tylko chcę się zastanowić, co się wydarzyło w czerwcu. Nadal ładna pogoda, też Boże Ciało na horyzoncie, więc raczej trochę wolnego, a jednak sprzedaż nam znacząco spadła. Jeżeli chcę skupić uwagę słuchaczy na tej danej, to też ją wyeksponuję kolorem, ale ona jest kiepska, nie poszło nam, więc naturalnie będzie pasował kolor czerwony. Zobacz, co się dzieje. W momencie, kiedy wyświetlasz wykres w ten sposób przygotowany, ludzie automatycznie skupiają uwagę na tym, o czym ty chcesz im powiedzieć. Zostaje im w głowie to, co ty zaplanowałeś, żeby w tej głowie zostawić. Mówiliśmy o tym w kontekście do narracji. Szykujesz się do prezentacji, w której jest dużo danych i wykresów, a może odpowiadasz za jakość takich prezentacji u siebie w firmie. W obu przypadkach zapraszam Cię na bezpłatną konsultację, gdzie możemy pogadać o tym, jak to zrobić lepiej, szybciej, efektywniej i tak, żeby te prezentacje nie zabijały odbiorców. Umów się na bezpłatną konsultację. Link znajdziesz w opisie do tego odcinka. Jeśli chodzi o wykresy, pamiętaj, że najlepszy, najprostszy i w zasadzie zawsze pasujący jest wykres kolumnowy. Druga rzecz, staraj się nie nadużywać wykresów kołowych, a jeśli już ich używasz, to rób to zgodnie ze sztuką, czyli do dwóch odpowiedzi. Jeżeli chcesz z jakiegoś powodu użyć więcej albo musisz, to pamiętaj, że też mamy pewną zasadę. Na wykresie kołowym umieszczamy największe dane, czyli ten największy plasterek jako pierwszy, a potem coraz mniejsze, coraz mniejsze. No i przepraszam, że to powiem, ale oglądam wiele prezentacji i okazuje się, że to ważne. Wykres kołowy musi sumować się do stu procent. On nie jest do każdych danych. Trzecia rzecz, pamiętaj, żeby wykresy posprzątać, usunąć zbędne linie, dobrze wprowadzić etykiety i w przemyślany sposób pracować kolorem. Aha, i jeszcze jedno. Nie daj się zwieść pokusie, żeby przerobić te wykresy na takie trzy D. One ładnie wyglądają, ale są bardzo nieczytelne, bo okazuje się z badań McGilla i Clevelanda, że my mamy problem z analizowaniem takich słupków, które są przestrzenne. Nie wiemy, gdzie jest granica, na którą krawędź patrzeć. Zwykły, prosty wykres kolumnowy dwa D. Posprzątany i w przemyślany sposób pokolorowany. Narracja, czyli jak opowiedzieć w ciekawy sposób o tych danych, które już wyselekcjonowaliśmy, no i fajnie zilustrowaliśmy na slajdach. I tu mam dla Ciebie trzy podpowiedzi. Pierwsza wydaje się dość oczywista, jak najczęściej używaj porównań.
Co mam na myśli? Porównuj do te wartości liczbowe, o których mówisz, do rzeczy, które są znane dla twoich słuchaczy. Dlatego tak ważny jest ten kontekst i odpowiedzenie sobie, kto będzie twoim słuchaczem. Podejrzewam, że doskonale pamiętasz czasy pandemii i tak zwany dystans społeczny, czyli dwa metry obowiązującego odstępu między dwoma osobami. I okazuje się, że w różnych regionach świata bardzo fajnie porównywano te dwa metry do czegoś, tak żeby to było momentalnie dekodowane, kojarzone przez odbiorców. Na przykład w Kanadzie dystans społeczny miał być taki jak długość kija hokejowego. We Francji dystans społeczny to były dwie bagietki. W San Diego dystansem społecznym była deska surfingowa. Zamiast mówić o wartości liczbowej, została ona porównana do czegoś, co bardzo łatwo kojarzymy. I to jest pierwsze narzędzie. Porównania do czegoś, co jest proste do zdekodowania, skojarzenia. Druga rzecz to tak zwane ożywienie danych, czyli zamienienie danych na jakąś czynność, która jest łatwa do wyobrażenia sobie. Brzmi skomplikowanie, ale postaram ci się to pokazać na przykładzie. Wyobraź sobie taką daną, którą można znaleźć na stronach organizacji proekologicznych. Ta dana mówi, że żeby wyprodukować jedną parę jeansów, trzeba zużyć jedenaście tysięcy litrów wody. Chyba dużo. Tylko ile to tak naprawdę jest jedenaście tysięcy litrów wody? Oczywiście takie rzeczy jak pojemności często porównujemy do basenów olimpijskich albo do wanny, ale to nadal nie jest jakieś takie mega precyzyjne, no i nie jest ożywione. A gdyby zrobić to w ten sposób, żeby wyprodukować jedną parę jeansów, trzeba zużyć tyle wody, ile ty wypijasz w ciągu dwudziestu lat swojego życia. To jest ta sama liczba. To jest jedenaście tysięcy podzielone na półtora, bo to jest zalecana dzienna dawka spożycia wody i to nam daje nawet troszkę więcej niż dwadzieścia lat. Zobacz, jakąś liczbę zamieniam na czynność, którą tobie jest łatwo rozpoznać. Zamiast powiedzieć, że na przykład jakiś proces trwa trzy minuty, można powiedzieć, że to trwa tyle, ile powinniśmy myć zęby. Oczywiście tych porównań możemy szukać, a nawet powinniśmy szukać tak, żeby one pasowały do audytorium. Nie każde będzie uniwersalne. Ale cała zabawa polega na tym, żeby te dane ożywić, przełożyć na jakąś czynność, którą ludzie wykonują na co dzień i łatwo im ją zrozumieć. Trzecia technika, która pomaga dobrze zrozumieć dane, to tak zwana zamiana skali. I żeby ci to dobrze pokazać, pozwól, że zabiorę cię w kosmos, a dokładnie na Księżyc. Na Księżyc, do którego mamy trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta kilometrów. Chyba dużo, ale ciężko to poczuć, bo to jest bardzo duża liczba, która no, ciężka jest do wyobrażenia. Kosmolog Fran Floyd, który opisywał ten problem, użył pewnego porównania, właśnie wykorzystującego zamianę skali. Powiedział, że wyobraźmy sobie, że podróżujemy na Księżyc samochodem. Samochodem, którym jedziemy ze stałą prędkością stu kilometrów na godzinę. Jeżeli tak będziemy podróżowali, to już po godzinie jazdy wyjeżdżamy w kosmos. sto kilometrów od Ziemi mamy tak zwaną linię Karmana, czyli umowną granicę między atmosferą a kosmosem. Po godzinie jesteśmy w kosmosie, a na Księżycu po pół roku jazdy.
A gdybyśmy swoją drogą tej podróży nie przerwali, to zaledwie sto siedemdziesiąt siedem lat później bylibyśmy na Słońcu. O takich odległościach mówimy. trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta kilometrów, które ciężko sobie wyobrazić na skali długości, możemy zamienić na czas potrzebny do tego, żeby przebyć tą drogę i to się staje dla nas strawniejsze, łatwiejsze do zrozumienia. Podsumowując techniki narracyjne, po pierwsze, świetnym narzędziem jest porównanie. Tylko pamiętaj, żeby porównywać do rzeczy, które twoje audytorium dobrze kojarzy. Dwa metry to w Kanadzie kij hokejowy. Druga rzecz, pamiętaj, żeby ożywiać dane, czyli porównywać je do jakiejś czynności, którą twoje audytorium dość często wykonuje. I trzecia rzecz, zamiana skali, na przykład z długości, jak ona jest bardzo, bardzo duża, na czas potrzebny do jej przebycia. Data storytelling, czyli ta umiejętność opowiadania o danych tak, żeby laik je zrozumiał, ma cztery etapy, o których warto pamiętać i warto je wdrożyć w życie. Po pierwsze, eksploracja, poszukiwanie tych danych. Po drugie, selekcja, wybranie najważniejszych, tych, które doprowadzają cię do celu. Po trzecie, wizualizacja, czyli wybranie odpowiedniego wykresu, najlepiej kolumnowego, i posprzątanie wykresu tak, żeby nie było na nim śmieci. I po czwarte, narracja, czyli ożywienie danych, opowiedzenie ich w taki sposób, żeby stały się łatwe do zapamiętania, skojarzenia, a może nawet poczucia. I jak to wszystko zaczyna się dziać, to nie tylko publiczność dobrze się bawi, bo rozumie. Mam wrażenie, że i ty możesz się dobrze bawić, przygotowując taką prezentację. To nie jest żmudne wklejanie tabelek i wykresów na slajdy. To jest pewnego rodzaju zabawa kreatywna, która może cię doprowadzić do znalezienia fajnych porównań albo dowiedzenia się paru ciekawostek, którymi można błysnąć przy jakiejś towarzyskiej okazji.